Dzień dobry, dzisiaj jest trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Od godziny szóstej. Tutaj mamy, gdzie mamy ten trzynasty, o tutaj. Teraz popełni. Od godziny szóstej do czwartku, do godziny dziewiętnastej księżyc w Skorpionie. Skorpion działa na organy płciowe, pachwiny, cewkę moczową i system nerwowy. Tu mamy skorpiona, obrazuje nam tutaj ten rysunek, za co odpowiada właśnie skorpion, więc możemy sobie tutaj popatrzeć i sprawdzić. <laughs> Dobrze. Nie robimy operacji na te części ciała, chyba że to konieczne. Te dni oferują nam najlepszej jakości węglowodany, co ma znaczenie dla systemu nerwowego. Możemy dzisiaj objadać się słodyczami. Dzisiaj, jutro, pojutrze. W tych dniach trudno przychodzi akceptacja, wnikliwe, drążące i badające siły. Tu mamy skorpiona i tu jest żywioł. I tak, dni skorpiona to dni liścia. Tutaj mamy pokazane. I żywioł wody, bardzo korzystne sianie i sadzenie, a także zbiór i suszenie wszystkich gatunków ziół, gdyż mają wtedy szczególne korzystne działanie. Korzystne jest również sadzenie i sianie warzyw liściowych, koszenie murawy, podlewanie roślin pokojowych i balkonowych, robienie większego prania. Co tu jeszcze możemy? A szczególnie teraz, jak księżyca ubywa, to szybciej pozbywamy się jakichś plam. Niekorzystne cięcie drzewek i krzewów owocowych. Ścinanie drzew, niebezpieczeństwo pojawienia się korników. W dniach skorpiona, podobnie jak i wagi, szczególnie szkodliwe jest dla podbrzusza siedzenie na zimnych powierzchniach.
Również picie płynów w dużych ilościach po południu między godziną piętnastą a siedemnastą zapobiega wielu stanom zapalnym pęcherza moczowego lub usunęło je już na początku, więc pijmy właśnie w tym czasie więcej płynów. Możemy jakieś piwo bezalkoholowe również, bez żadnych dodatków, który przepłukuje pęcherz. Także róbmy obserwacje, zapisujmy swoje spostrzeżenia, notujmy. Tu mamy taki ciekawy almanach biodynamiczny, gdzie możemy sobie zapisywać różne spostrzeżenia. Tutaj najlepsze dni siewu właśnie na podstawie tego kalendarza obserwuję otoczenie w momencie, kiedy przebywa księżyc, w jakim, w, w jakim gwiazdozbiorze i jak to działa. Dziękuję.